To jeszcze gorzej.
Czekaj, bo mi się chce zobaczyć. Widzowie, zostałem w więzieniu, ale nie martwcie się, bo mam bobuksy, tylko skina nie chcę sobie zmienić, box, bo nie chcę marnować bobuksów.
Nie, ale więzienie to
Mam premium. Dobra, musimy się wydostać z więzienia.
Nie myślisz. No.
Y, y, y. Jest. Muszę. O nie, przecież tutaj, przecież tutaj patrzy kamera. Szybko, muszę na się... Dobra, muszę się skradać. Skradam się. Nie widział. Widzowie, bądźcie cicho, żeby policja mnie nie widziała. Dobra, to szybko na górę, wchodzę na górę. Szybko. Muszę uciekać.
Gram z tobą? Nie, nie gram z tobą.
Szybko uciekać. Musimy uciec z więzienia, widzowie. Tam ktoś jest. Nie, nie możemy zobaczyć. Szybko na górę lecimy. Jest, udało się. Widzowie.
A ile premium kosztuje?
Dobra. A, o, chyba się rozbijemy. A, i.
A ty się nazywasz Ernest? Nie. Czemu miałam tak grać?
I, u, co używa.
Tam magicznym dzieciakiem.
Dobra, mam nadzieję, że jakiś mały dzieciak mnie uratuje.
Nie, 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 nie.
Albo ktoś mnie uratuje. Może zobaczę, że ktoś...
Mały dzieciak mnie uratuje. Mam nadzieję, że jakiś mały dzieciak mnie uratuje.
Kim jesteś? Halo?
Dobra, zdjąłem tą maskę kota.
Kim pan jest?
Nie wiem.
Pan jest magicznym dzieciakiem, bo widziałem w gazecie, że tak wygląda. Pan jest?
Yy, to ja może sobie pójdę.
Nie, proszę, pan niech mnie nie zostawia. Zostałem sam, widzowie.
Szybko, szybko, policja mnie znajdzie. Co ja zrobię? Co ja zrobię?
Gdzie mój helikopter? Dobra, wezmę swój wóz. Dobra. A jak szybko lecimy! Jak lecimy! Widzowie, się palimy! Tak szybko lecimy! Aaa!
A, nie, nie! A, puh. O nie, no jak teraz mam uciec? Macie plan? Jaki? Pod komentarzem. Czekajcie, musicie napisać. Przebierz się za premium, żeby policja nie wiedziała, że tutaj. Taki? Dobra, szybko idę. Tutaj. Tutaj się przebiorę. Dobra, przebiorę się. Jak się przebrać? Okej, tak się przebiorę. Dobra, znajdę jakieś spodnie idealne. Okej, już mogę iść. Nie! Muszę inaczej się przebrać.
Żeby nie jakieś gadżety
Dobra, wezmę maki. Tak się przebiorę. Okej, muszę zmienić. Nie wiem co to. Nie, będę nich taki. Muszę tylko zmienić włosy. Żeby nikt nie wiedział, że, że to ja, bo mogą mnie rozpoznać przez włosy. O, jak wyglądam fajnie? Dobra, muszę znaleźć inne auto. Tutaj muszę iść. Halo, helikopterze! Nie, helikopter! Dobra, muszę do niego pójść.
O, co to idzie?
Przepraszam, potrzebuję pomocy!
Nie, nie, szybko, jak to się steruje tym? A, a!
Potrzebuję pomocy, proszę pana!
O Boże!
Proszę pana, potrzebuję pomocy!
A, jak się tym steruje? Jak się tym steruje?
Potrzebuję pomocy!
A! Nie! Weź to idź pan!
Ja, ja to będę kierować, ja umiem!
Nie, nie, ja, ja sobie poradzę, idź pan!
Dobra, pan niech mi da do jakiejś bazy, bo szukają mnie.
Lecimy!
Jestem poszukiwany!
Lecimy do mojego, do mojego uniwersum!
Jestem poszukiwany.
Lecimy do mojego uniwersum! Tam skąd jestem, to tego blokiera, tak jest tutaj. A Boże, to jest tak? Boże, to jest tak, że po prostu moje moce szybko powiadają.
Jezu, no co.
Gdzie ja mogę teraz pojechać? Tak jest.
Muszę zobaczyć.
Lecimy! Nie umiem tym kierować!
O, o, i, o. U, zginąłem.
Pomocy!
Pan nie umie kierować. Jak ja spadłem, potrzebuję pomocy.
Pomocy!
Och.
Pomocy! Pomocy!
Ej, no mam nadzieję, że ktoś mi pomoże.
O Boże.
O, o, jak mnie boli. O.
Jakiś menel tam jest. Proszę uciekać.
Ale to, to przez pana ja spadłem!
Jakiego pana? Ja jestem tylko dzieckiem.
To ja przez dzie, przez te dzi-, to...
Ej, ktoś napisał chyba. E, znaczy co?
Muszę znaleźć, czekaj, furę moją myśl, jak spadłem. Jak to zrobić?
Dwa, trzy.
Ferrari, nice! Jedź, ile? Okej, lecimy! Lecimy! Dzień dobry.
Co to jest? Co to jest? Nie, nie tu nie ma!
Ja chcę pana zaadoptować!
Nie, Krzysiu, ja jestem ścigany przez F B I i policję.
Ja nie jestem F B I.
Pomocy! Jesteś. Dlaczego masz na ręce napisane F B I?
To jest cztery dwa cztery. Coś, to jest...
Kim pan jest?
Ja bym chciał pana adoptować.
Przecież pan z F B I jest, ja to wiem.
Nie, tutaj jest napisane cztery dwa cztery.
A tu zaraz na razie stopskie znaki, ja zaraz będą. Ja nie chcę!
To, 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 to mi rodzice tak zaznaczyli.
Nie chcę!
Jestem prezydentem! Gdzie to, to jest zabronione.
Yy, nie.
Dancer weźmy.
Ja już to wziąłem.
Ale ja to otworzyłem. Parking? Nic to nie robię.
Dobra, ja idę stąd.
O nie! My chyba, za, my chyba zalejemy Brookhaven. To moja fura! Nie zamknięta. Dla ma...
Szybko.
Tu też ma taką furę! O nie! On też jest bogaty. Szybko! On będzie mnie ścigać!
Nie, ja, ja, ja ją sobie wyczarowałem.
On będzie mnie ścigać! Muszę uciekać! I nie! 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 U! A! U! A! I! Dobra, uciekłem mu.
Jak, jak lecimy? U. O nie, no jak teraz to oponę wymienię? Auto się zepsuło, ciągle mi się psuje. Co to jest? Teraz będzie to... Jak... Ej, coś się stało. Okej. Okej, let's go. Let's go. Wchodzę tu na górę. Jest! Działa! O, to jest taki baconek tutaj. To jest taki baconek. Pistolet. On jest poszukiwany. Naprawdę jestem F B I. Naprawdę jestem. Naprawdę on jest poszukiwany. Muszę lecieć. Go znaleźć. Gdzie on może być? Dobra, szybko lecę do mojej bazy. Szybko. Do mojej bazy będę hitmanem, będę na niego polował. Na tego dzieciaka. Będę polował na niego. Muszę wziąć jakieś szybkie auto. Ferrari, okej. Bies Ferrari, jak w U S A, mieć, mieć, mieć pełno ludzi, niech miejsce go nie budzi. Kto tam taką piosenkę? Okej. Muszę zobaczyć, czy basen działa. Dobra, pyk, naprawiam. O, to działa, okej. Idę się przebrać za hitmana.
Tak?
Biorę maskę. Teraz muszę wziąć jakieś ubranie jak hitman.
Mały, ale ty nie masz już lat sześć.
Ale idealne, dobra, muszę się tylko nazwać hitman.
Super. Jeszcze nie musiałem zmienić tego. Dobra. Au! Coś mi walnęło. Idealnie mi walnęło, żebym miał taką twarz. Dzięki, kolesiu, bo chciałem tak właśnie wyglądać. What? Nie wiem, sobie snajperkę, skoro jestem hitman. U snajperka. Super, muszę tylko znaleźć jakieś miejsce. Na niego. Dobra, ale najpierw jest noc. Czekajcie, muszę, muszę tylko na razie. Muszę tylko na razie coś pomyśleć. Dobra, pomyśliłem. Teraz muszę. U, I, A, A! Mam plan. Plan już pomyślany. Tylko muszę go wpisać. Co to jest? To tak robi. Dobra, zapisuję, pyk. Wpisuję. Dobra. Mam... Co to jest? Jak to można być? Zapomniałem. Roblox. Widzowie, jestem, muszę coś przypomnieć. Roblox usunął głos uf. Usunął głos u. Serio. Usunął taki głos. To jest bardzo smutne. Dobra, ten problem zapamiętałem. Dobra, szybko muszę do tego planu. To smutne, że on usunął taki dźwięk. Lecimy. Eee. Lecimy na niego. Tylko muszę jakoś na dach wyjść. To gdzieś tu dopiero. Muszę go znaleźć. Z tamtej strony. A chyba... Ty.
Ej, może jakieś na tamtej ulicy. Chyba gdzieś na tamtej ulicy. Może tam, gdzie mieszkam. Na tej ulicy. Hiszpański. So, peace, peace, peace. Się to znaczy po języku proszę. Lecę po kiełbaskę. Po kiełbaskę. Już tu. Ulica Brookhaven? Czekaj, może gdzieś jest to więcej na górze. Mam nadzieję, że na górze będzie. Hmm. I Brick Break Time. Brick Break Time. Pójdź to na górę, pewnie tam. No teraz się idealnie rozglądaj. Rozglądaj się, czego tam nie ma. Co to jest? Wziąłem tego malutkiego kolesia i wziąłem, ja jestem hitmanem. Czekaj, na nich mocno. Patrz. U S A, S M C. Ej, on co do tego, on to do mnie, jestem sadką. Nie, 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 on sobie zniszczyć. Szybko lecimy. Dy, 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 dy. Mam nadzieję, że wy to też. Dobra, muszę to bazy na codziennie. Ja w dzień nie mogę. Wszyscy powinni spać. A ja, a ja, a ja w dzień nie mogę. To tu tam jest zajęcie widział, tak. Jeśli kto wie, jest, jaki to język, to napiszcie mi to w komentarzu. Coś zamknąłem? Czy nie jestem oczywiście. Dobra, szybko muszę się wszystko. Muszę być. F B I, przecież on jest poszukiwany. Chcę być F B I.
F... F B I, F B I. F B I, open up. Dobra, muszę na chwilę pójść. To nieważne, bo, bo teraz muszę się przebrać z F B I. Żeby on mnie nie rozpoznał i będę go poszukiwać. Jest, jest tutaj u ciebie? Mam idealne włosy. Jestem niepowtarzalny. Dobra, może wziąć takie coś, żeby nie, żeby mnie nie rozpoznał. Dobra, będziemy już. Czekaj, gdzie jest pistolet? Jestem gotowy. A wy widzowie? Pewnie też jesteście gotowi. Lecimy na misję. A ja chyba nie to nie dobre na was. Muszę iść na misję ciągle. Nawet, nawet, nawet nie wiem kiedy.
Już, młody? Tam Krzysiu chciałeś ten, tak? Zrobić yy, psiku.
U. I.
A już wszystko okej, siaki i tak dalej?
Dobra, pewnie jest w szkole. Nie, nie ma takiego motocykla. On ma takie same coś, co ja.
Dupa ci bierze po prostu, no po sosie, no. A, a druga sprawa, że cię mogą troszkę boleć kiszki, to tak jest kurwa skóra. Zobacz, że boli ci po tym, nie? Ale...
A, tylko tutaj się opóźniłem.
Nie, nie, nie.
Nie! O nie!
Dobra, Krzysiu, idziesz, idziesz już.
Uciekł!
To już, już, nie. A ja się, nie, nie, ja się, ja się mówiłem z mamą do wieczora już.
Mówię,